No, witam panowie. Dzisiaj Dąb Polski, żwirownia Skoki. Spróbujemy tu zrobić aktywację. A, drzewa mamy. Rozciągniemy tu bazukę od Kuby. No i zobaczymy, no. Trzecia próba. Czy się uda, czy się nie uda. Zobaczymy. Tamte dwie no nieudane, bo trzeba mieć minimum dziesięć. A co ja miałem? Po cztery? A raz pięć? No, nieudana próba. No trudno. Próba teraz trzecia. Antena Kuby. S P S Q pięć N W H. Więc zobaczymy. Kuba, no dzięki za antenę. Tutaj ci poskładał. Mam gdzie, na tych drzewach rozciągnę. No i co? No i spróbujmy, no. Spróbujmy w tym pięknym miejscu przez dwie godziny zrobić minimum dziesięć łączności. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No, relacja później. Panowie, pozdrawiam. Wszystkiego dobrego, miłej niedzieli jeszcze, która jest jeszcze naprawdę ładna. Hej. Panowie, no zmieniam zdanie. Kuba miał rację. E, rozmawiałem już przed chwilą, ale tak po prostu e, dla siebie, żeby sprawdzić. pięć dziewięć. Z gościem, z którym rozmawiałem wczoraj i ledwo mnie słyszał. Dzisiaj i to nie jest wysoko podwieszona aż. Tutaj idzie dosyć wysoko, prosto i w drugą stronę troszeczkę do dołu, plus idzie do radia. Bez żadnego tam stawiania wielkich tam nie, masztów, po prostu od drzewa do drzewa i to wszystko. E, całkiem inne od razu wyświetlanie jest. E, S W R jeden trzy, jeden dwa, ale jeden trzy jest na pewno. Radio świetnie chodzi, pięć dziewięć od gościa. Kurwa, no mam nadzieję, że się uda. Czyli co? Dokładnie o godzinie dziesiątej zero zero naszego czasu rozpoczynamy. Dwie godziny, dziesięć łączności. <laughs> Może się uda, no spróbujemy. Ale wszystko jest pozajmowane. Dopiero teraz widać, jak to pięknie idzie na tej antenie, no. No dobra, no. Kuba i Przemek mieliście rację. Pokłon, człowiek się uczy na błędach. I nadal powtarzam, że się ma dobre radio. Gałką to ja se mogę w Icomie pokręcić. Jak się ma dobrą antenę, to to idzie. To idzie i dziesięcioma watami rozmawiam z kolesiami teraz gdziekolwiek i jeszcze spróbuję tutaj z pewnie jakimś Czechem, żeby to sprawdzić, ale po prostu idzie to rewelacyjnie, no. Po prostu widać, że coś dopiero teraz chodzi, a wczoraj, wczoraj jak miałem e, dwa widoczne, góra jeden, znaczy góra trzy, teraz jest po prostu rewelacja. No dobra, no. dziesiąta zero zero startujemy. dziesięć. Jeżeli się uda, To będzie rewelacja, czyli już będę wiedział. Antena. Ok, panowie, to jest e, godzina mojej pracy i nie wierzę, po prostu nie wierzę. Cała Polska. Kuba, no cóż, szacun. Twoja antena, mistrzostwo świata. Ja po prostu nie... Vlogi i te łączności. Zrobione ze czterdzieści prawie łączności. E, ICOM na pakiecie. Antena, antena Kuby. Dubel bazuka. czterdzieści metrów. Rozwieszona między drzewami. W szoku, po prostu jestem w szoku. Ja w życiu tyle nie zrobiłem w ciągu godziny łączności. Cała Polska od Lublina po Wąchock, po, po północ Polski. No, cała Polska się odezwała. Pozdrawiają klub krótkofalarski S P pięć Z B A. E, cieszą się, że niektórzy starzy krótkofalarze cieszą się, że, że ten znak znowu zaistniał, także jest super. No i co, panowie, milion procent. Można mieć Xiegu G dziewięćdziesiąt, miałem X sześć jeden zero zero, ICOM siedem zero pięć, ok, ale antena, no mistrzostwo świata, po prostu nie wierzę. Jacek, teraz wiem, dlaczego zrobiłeś w ciągu piętnastu minut trzydzieści, tam czterdzieści łączności. Dobrze, że mi Kuba teraz pomógł i mi to pokazał. Kabel do radia. Tutaj mamy to połączone w jedną, <laughs> w drugą stronę. Rozwieszone między drzewami, robi robotę. Także S P pięć Z B A zaliczyło wreszcie park i dzięki pomocy e, tych ludzi, którzy się zgłosili dzisiaj, było ich naprawdę full. A to też, Hubert, coś do ciebie, jak uczysz się jednak te pisanie znaków, to jednak daje radę. A po drugie, no naprawdę to są ludzie, którzy rozumieją, że pisząc człowiek może się zgubić, przelecieć coś, więc no, pff, nie no, jestem w szoku. Muszę oddechu złapać, bo po prostu w życiu nie miałem tyle łączności w ciągu jakiegoś, jakiegoś czasu. Aktywacja gminy, okazało się, że tutaj jest gmina W L trzynaście, że także są dwa parki, że można aktywować dwa parki tutaj. Dostałem maila od kolegi z Polski, który powiedział, że pomoże, wyjaśni, pokaże, jak aktywować te wszystkie elementy, bo to wszystko można zgrywać razem, czyli mogą być parki, mogą być gminy i tak dalej, gdzie się jedzie, no trzeba to po prostu zbierać wszystko razem. No cóż, no będziemy próbować, no. Ja już nabyłem antenę wczoraj. Moja niecierpliwość była straszna. Kupiłem dubel bazukę na czterdzieści metrów.
E, powinienem ją zrobić, ja wiem, Kuba, no ale na razie nie, nie, nie. No, nie ma na to czasu, no już jutro trzeba coś tam podłubać innego, ale na pewno w tygodniu, e, jeżeli tylko pogoda pozwoli, wracam do tych miejsc, których nie aktywowałem, czyli Jezioro Białe, e, Kresy tutaj na Włocławek, na Gostynin jak się jedzie. No i co? No i na razie skorzystam z twojej anteny, Kuba. S Q, S Q pięć N W H. Kuba, e, jeszcze raz Ci dziękuję. E, Mistrzostwo świata. Doradziłeś siedem pięć. Warto. Pakiet robi robotę. Jacek, nie, na tym pakieciku już jadę drugi dzień i mogę gadać jeszcze ze trzy godziny spokojnie. No i antena. Czyli e, bazuka robi kabel do radia, do środka, w jedną stronę do drzewa, w drugą stronę do drzewa. Jest nasza. No i łączności zrobione. Aktywacja P L jedenaście sześćdziesiąt siedem, skoki, woda, piękne miejsce. Można tu przyjechać sobie posiedzieć. No ludzie wędkują. Spróbuję wam przybliżyć tam troszeczkę. A tam siedzą już o wędkarze, ale ludzie sobie siedzą naokoło, odpoczywają. Piękne miejsce, żwirownia Skoki koło Płocka, między Płockiem a Włocławkiem. Panowie, aktywacja zrobiona, zaliczone. <laughs> Dzięki jeszcze raz za wszystko. Na razie, hej.